Dobra, chuj, idzie czas.
No to nagrywamy. Paweł jedzie rowerem.
Ja pierdolę.
Z tej góry. Idźcie do wody!
Nie wiem, ciekawe to na języku.
Tak, stąd poleci.
Dawaj, poleci! No co ty kurwa powiesz, że się rozpędza?
No.
Co jak mi na mordę? Nie, w sumie tak.
Do wody!
Leci. Nie wierzę.
Tylko nie przyjeb we mnie.
Czekaj, bo tu kurwa jest wypierdolę.
Dawaj,
Patrz, jak się wypierdala. Kurwa, jak się wiebie.
To z mniejszej wysokości?
Nie, stąd, bo tu kurwa jest.
Nie, ale mówiłem, ja ci mówię, że lepiej tak, bo tam jest taki kurwa... Kurwa, człowieku nie wierzę. Ale ro, rozpędź się tutaj naj, najbardziej, bo na mordę polecisz, nie?
Co ty?
To jest Nieustraszeni. Edycja Zimnik. Zaraz będziesz spierdalał komary i...
Dawaj!
O kurwa, ale dygam.
Dawaj! Ogień! Dawaj to!
Chuj, kurwa! Rower!
Kurwa, lecę do was!
Gdzie mój telefon?
Nie wiem, coś miał.